Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina mam szokujące dane i dowody, że wieloryby sprzedają Bitcoina na nas.
And yes, guys, I have shocking data proof that whales are dumping Bitcoin on us.
Ale wysłuchajcie mnie do końca. Powiem wam, czemu to może być dobra rzecz.
But hear me out. I will tell you why this might be a good thing.
Pokażę wam te szokujące dane i dowody, co robią wieloryby.
I wanna show you this shocking data, this proof, which indicates that whales are dumping on us, and not just since today or yesterday.
I to nie od dzisiaj czy wczoraj. Chciałem wam wytłumaczyć, co to może oznaczać dla Bitcoina i jak możemy czytać dane i wykres w takiej sytuacji, aby zrozumieć, co tutaj tak naprawdę dzieje się na rynku.
I wanna tell you exactly what this could mean for the Bitcoin price and how we can read the data and the charts right now to understand what the heck is actually going on in the market today.
Dziękuję wam bardzo jak zawsze za oglądanie, za polubienia, komentarze i subskrypcje.
Thank you so much, as always, for watching, for clicking the video in the first place, for liking, subscribing, commenting.
Jeśli nie robisz nic z tego, oprócz oglądania, to i tak dziękuję. Wasze wsparcie, zaangażowanie pod tymi filmami jest czymś, co bardzo doceniam.
If you are doing none of that and just watching, I'm also grateful. Thank you very much for all of your support.
Teraz przechodzimy prosto do wykresu.
If you can support the video with a like or something, I would truly appreciate it.
To, co przygotowałem dla was, jest naprawdę szokujące, ale i zaskakujące.
Now let's go straight into the charts. What I have provided for you today is shocking and also surprising, but quite crazy enough to watch.
Poza tym chciałem wam przypomnieć, że miłość zawsze wygrywa. Nie zapominajcie o tym.
So let's go straight into the charts. I just wanted to let you know, love wins. Do not forget this, always.
Przechodzimy prosto do tematu.
Now go into the charts.
Tak, nie ma co dużo więcej mówić o tym, co jest na wykresie.
And yes, we are not so much going to talk about these charts.
Robimy ciągle to samo z naszą linią wsparcia.
We did that like over and over with this support and resistance, right?
Wiemy, że do końca stycznia cena Bitcoina powinna wybić się z tego układu, ale jak wiemy, ciężko jest określić, czy będzie to ruch w górę, czy do dołu.
And that Bitcoin break is actually due up or downside. Well, in January latest.
Chcę przedstawić wam dzisiaj dwa wykresy z danymi.
But to determine, is this going to be towards the upside or the downside, I wanna pull out two specific data points today.
Tutaj jest jeden z nich. Liczba podmiotów z adresami powyżej jednego tysiąca bitcoinów, która tak naprawdę z definicji określa wieloryby.
Two. Let me actually show you this one, the M V R V Z score, and here, the number of entities with a balance of more than one thousand Bitcoin, which is just by definition a whale.
Wieloryb to podmiot, który posiada przynajmniej jeden tysiąc bitcoinów.
A whale has at least a thousand Bitcoin, right?
Tutaj mamy kolejny wykres, spójrzcie na niego.
So now, if you're looking at this chart, this chart, and I will explain it very, very easily to you.
Wyjaśnię wam to wszystko w bardzo prosty sposób, aby każdy to zrozumiał.
And this chart, in very clear language, actually comes here to the daylight.
Te wykresy mówią do nas naprawdę bardzo prostymi słowami, na które teraz rzucę światło.
And I wanna show you why. Well, I, I was waiting for this actually like for a few hours.
Czekałem z tym kilka godzin, znalazłem to z rana. To jest interesujące, widać cenę bitcoina na czarno.
I found it in the morning, but man, this is interesting.
Liczba podmiotów z ilością większą niż tysiąc bitcoinów, czytaj wieloryby, są na pomarańczowo.
You can see the Bitcoin price in the black line. The number of entities with more than one thousand Bitcoin, so the whales, here on the orange scale, and the, uh, the numbers you can see on the left side, right?
Spójrz na czerwone kółka. Wieloryby zaczynają sprzedawać przed szczytem hossy.
What you can see is that the whales, look at the red circles, they every single time start selling before the bull market high.
Tutaj, w dwa tysiące trzynastym roku, chwilę przed.
Here in two thousand thirteen, just before. Then here, they don't time it perfectly, actually.
Tutaj, niezbyt im to wyszło, zaczęli sprzedawać od tysiąca dolarów, ale spójrz na to.
They, they started selling off around a thousand U S dollars already, uh, when they bought in much earlier.
Ostatnia hossa, dokładnie sprzedali na szczycie.
So not a perfect timing, but look at this. The last bull market, they exactly sold the top.
I nie mów mi, że sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów było szczytem, bo w międzyczasie mieliśmy przynajmniej sześć siedem procent inflacji pomiędzy sześćdziesiąt cztery a sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów.
And don't tell me sixty-nine thousand was the top. We had actually, let me quickly go back to the face mode. We actually had at least six, seven percent inflation between the sixty-four thousand and the sixty-nine thousand U S dollar high.
To oznacza, że w rzeczywistości w odniesieniu do siły nabywczej pieniądza nie mieliśmy szczytu.
That means that we, in fact, in terms of purchasing power, didn't really hit any high.
Więc wieloryby po raz kolejny idealnie wyczuły szczyt i zaczęły sprzedawać wcześniej.
So the whales perfectly timed once again the bull market high and Selling off earlier.
To, na czym dzisiaj chcę się skupić, to nie jest, gdzie zaczęli sprzedawać, a kiedy skończyli to robić.
What I wanna focus on today is not where they started selling, is where they stop selling, where they start buying again.
Kiedy zaczęli kupować ponownie.
Now let's go back into the charts.
Teraz przejdźmy z powrotem do wykresu i to, co widzimy, to zazwyczaj zaczynają akumulować do szczytu z poprzedniej hossy.
Dear ladies and gentlemen, what you can see that they usually accumulate up until the all-time high.
I zatrzymanie sprzedaży idealnie w dwa tysiące osiemnastym roku pojawiło się w okolicach dna bessy.
And the stopping of selling, you can see it here perfectly in two thousand eighteen, usually occurs around the bear market low. Well, fast forwarding to the present moment of now, you can see it.
Przechodząc do obecnego momentu, po prawej stronie widać, że jak cena schodziła niżej, to wieloryby sprzedawały swoje bitcoiny, wskazując, że te niższe ceny są spowodowane ich sprzedażą.
Let me actually see where I can zoom out on the very right-hand side, you can see it actually on the very right side of the chart, that as the price was going lower, whales were dumping, indicating that these this price lowering is clearly coming from big addresses actually dumping on the market.
Z tymi wszystkimi wieściami ze świata, nie chcę ich wcale winić, że sprzedają. Ja trzymam swoje bitcoiny, nie sprzedaję, ale ta linia, tempo spadku się zmniejsza, spłaszczamy się.
Well, with all the news breaking, I don't really wanna blame them. I myself, I have my Bitcoin, I'm not selling. But what you can see, this line, the decline, the rate of decline is depreciating right now.
Wieloryby przestają sprzedawać w tym momencie. I jeśli przejdziemy do M V R V Z-Score, coś, o czym wspominałem wcześniej, co pokazuje wartość rynku do zrealizowanej wartości rynku.
We are flattening out. The whales stop selling in this moment. And if we are going also to the M V R V Z-score, something I talked about earlier, which shows you the market value to realized value.
Za każdym razem, kiedy pomarańczowa linia wchodzi w zieloną strefę, to jest moment, kiedy rynek jest w okolicach dołka.
Every time the orange line goes into the green area, and you can see it indicated by this beautiful painting, uh, yellow Simpsons hands here. Every time we are going into the green area, this is when the market is bottoming.
I zgadnij co? W tym roku weszliśmy w tą strefę, kiedy Bitcoin był na poziomie dwudziestu tysięcy dolarów.
And guess what? This year we went in around the levels of twenty thousand something.
I widzisz z poprzednich dołków, że nigdy nie jesteśmy tam przez dłuższy okres czasu.
And you can see, just by zooming out from the previous lows, we are never there for a very extended period of time.
Tak, może być to kilka tygodni czy miesięcy, ale jest to już za nami.
Yes, a few weeks, a few months, but you can see this is behind us.
Według tego wykresu i analizy technicznej powinniśmy być w dołku lub bardzo blisko dołka, cenowo i czasowo.
So in accordance to this chart, the whale chart, and obviously also to the technical chart, we should be at or very close to the bottom, price-wise and time-wise.
Nie łap mnie za język, mogę się mylić, ale to, co widzisz tutaj, to Bitcoin jest na historycznym wsparciu.
Don't quote me on it, I can be wrong, yes. But what you can see here, Bitcoin is at historical support, and yes, I had to redraw the line.
Tak, musiałem przerysować linię, wcześniej się myliłem. Za każdym razem, kiedy zbliżamy się do tych wierzchołków, Bitcoin ma ogromne przebicie w kierunku górnym.
I was incorrect before. Every time we are coming to these apexes, Bitcoin is getting this big breakout towards the upside.
Więc właśnie dlatego wieloryby sprzedają i zazwyczaj są to złe wieści, ale jeśli sprawdzimy, że sprzedawali przez ostatnie półtora roku, to jest to dobra wiadomość, ponieważ ich sprzedaż zbliża się ku końcowi.
And let me actually go back here. So this is why whale selling is usually very bad news. But if we see and find out they've been selling for basically the better part of the last one and a half years, then this is good news because their selling is coming to an end.
W pewnym momencie cała amunicja zostanie wystrzelona i jeśli spojrzysz na inne wykresy i połączysz to w całość, to staje się to bardzo przejrzystą opowieścią.
At one point of time, there's all the ammunition is gonna, gonna be shot out. And if you look at the other charts, this whole thing, the three other charts, this whole thing becomes a very, very clear story.
Daj znać, co o tym myślisz.
Let me know what you think about that.
Tak, to wideo było trochę inne niż zazwyczaj.
And yes, this video was a little bit different to usually my videos.
Normalnie daję więcej targetów cenowych, krótkoterminowych ruchów, ale ważne jest, żebyś to zrozumiał.
My video have more price targets, more immediate price action. But this was important for me that you understand this.
Tak, mogę się mylić, ale chcę ci powiedzieć, że jeśli teraz sprzedajesz po tym, jak Bitcoin spadł siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu siedmiu procent, to możemy porozmawiać za dwa lata i chciałbym zobaczyć, czy żałujesz swoich czynów, czy nie.
Yes, I can be wrong. Once again, don't quote me on that. I wanna tell you, if you are selling now after Bitcoin retraced seventy-five, seventy-seven percent, well, we can talk in two years again, and I wanna see if you Regret this action or not? Let me know what you think about that.
Daj znać, co o tym myślisz.
Like, comment, share, subscribe, everything.
Polub, skomentuj, udostępnij, zasubskrybuj.
Thank you so much for your support.
Dziękuję bardzo za Twoje wsparcie, naprawdę to doceniam.
I truly appreciate that. And as you can see, still not talking about any exchanges.
I tak jak widzisz, wciąż nie mówię o żadnych giełdach.
I have a trade open myself, but I took out all the links down below.
Mam otwarte pozycje, ale zabrałem wszystkie linki. Jestem w kontakcie z giełdami, czekam na dowody, że są finansowo stabilni i wtedy przywrócę je z powrotem do mojej sekcji afiliacyjnej.
I am deeply in contact with the exchanges and waiting for proof and evidence that they are financially stable, and then I'm gonna put them back into my affiliate section.
Jestem ostrożny, do tej pory miałem szczęście, że nigdy nie byłem w kontakcie z F T X i tak dalej.
Because I am so careful, I was so far very, very, uh, very, very, not cautious, I was cautious, but very grateful and fortunate that I was never ever in touch with F T X and so on. Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze, miłość wygrywa.
We are going to see each other very soon with the next one of MMCrypto. And as always, guys, as always, love wins.
Bye bye.
Bye-bye.